Siemaneczko, modziki i waleciki. Z tej strony Rojadek. No i dzisiaj pogramy sobie w League of Legends Mobile, czyli mobilną grę League of Legends. Oczywiście gram na tablecie i wybramy sobie duo i zaczynamy grę. Mam nadzieję, taką małą nadzieję, że wygram ten meczyk. Ale myślę, że będzie dobrze. Tym wybierzemy sobie chyba y, tę postać z... Ta, co, tą postać, co mi proponuje gra. Zobaczymy, jaka to będzie postać. Możemy sobie wybrać. Fajnie. dwadzieścia osiem sekund mamy czekać, tak? Tylko ja, jak wybieramy sobie grę dowolną, to krócej czekamy, ale to już już. trzydzieści jeden minut, trzydzieści dwie minuty. Zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania, no i udostępnienia tego materiału. Dobra, akceptujemy. Wybierzemy sobie może postać. O, idziemy. A, to obrócona mapa, dobra. Czyli do góry idziemy teraz. Wybierzemy sobie Kaitan. Kaitin. Okej. Widzę, że dosyć dobre. Jinx jest z nami. Wybiera postać.
Biorę tę sprawę.
No pewnie, że bierzesz. Fajna postać. Jinx, yy, Alice, Darius i Annie. Okej. No to zatwierdzamy, jedziemy z koksem do przodu. Mam nadzieję, że wygram ten meczyk. I się przenosimy do gry. Fajna ta animacja jest przechodzenia do gry. Mm, przeciwko nami jest y, Teemo. O, Teemo będzie trudny. Master E T też jest trudny. Karin, Tristana i Leon. Ale mamy chyba lepszą drużynę. Jak mi się wydaje. Pewnie chyba wygramy. Być może wygramy. Ale to już zauważyłem, że co, coraz lepiej grają inni gracze. Być może to jest rola poziomu, jaki mam. Być może. Czyli im wyższy poziom, tym lepiej grają gracze, tak? To jest ciekawe. Dobra, powiem, że zaraz rozpocznę gra.
Znajdujesz się na lustrzanej wersji mapy, ale
Stop. No to ja...
Witaj w Wild Rift.
Witam, witam, witam. Kupimy sobie. Idziemy do góry. Mhm. Wybierzemy sobie pierwszą opcję do wyboru.
Pojawiły się
O, to jest tanker. Tanker idzie do, do dżungla? Nie, nie idzie. Myślałem. Zaraz sobie skoczy, tak mi się wydaje.
Odpowiednie narzędzia.
Ustawimy się Warba. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba i zostawicie jakiś ślad po sobie. Mile widziany komentarz i like. Dobra, jeszcze się uczę tą postacią grać.
Trup.
Bo pierwszy raz gram tą postacią. Uuu. Fajna umiejętność.
Niku.
Czy ona sama jest? Czemu ona sama jest? To jest stara mapa. Czemu tam na dole są dwóch? Nie.
Ja? Skrzydłowa? Nigdy w życiu.
Uuu, uniknął ataku. O, bo uciekamy.
To długa spluwa.
Uciekamy. A pułapki też stawia. Już atakowana jest? No panie, chciałoby się przybliżyć. No pewnie, dawaj sztuczkę.
Przeciwnik pokonany.
Uuu, panie, ładnie, ładnie, ładnie.
Niku.
Teraz ich też pokonamy.
Bum.
No bo uciekła, uciekła, uciekła.
Zbadajmy to.
No bo ona chyba się tepnie zaraz.
Pora na
U, to jest ta umiejętność. Teraz tę umiejętność sprawdzimy. Dobra. Okej. Ja jestem... O, to jest wsparcie do mnie, tak? Ja powinienem głównie atakować. Znowu umiejętność do przyznania.
dłoni.
To sobie przyznamy. Dobra. Co ci tu stało?
Bądź czujny jak pies podwójny.
Pułapku ustawić trzeba. A panie, to, to jest super umiejętność? Nie, to jest normalna umiejętność. To jest ciekawe.
Uwielbiam dobrą pogoń.
To jedno chyba jest, ten, ten pierwszy atak jest na minionki bardziej. Co on chciał zrobić? Chciał się przybliżyć? On ma już czwarty poziom. We, we dwóch to nie dam rady samemu.
Zbadajmy to.
Samemu nie dam rady.
Czy tak miało być?
Dobra, daj, bijcie, bijcie, bijcie. Bijcie, za super umiejętność.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
No bo ma, mam mało many. Zaraz ich teraz pokonamy.
Dobra. O panie, to jest dżungla. Dżunglę mnie przyatakować. No nie fajnie, fajnie.
Odpowiednie narzędzie.
<clears throat> Dobra, atakujcie, atakujcie.
Bum. Zbadajmy.
Pokonany, nie, nie pokonany.
Sojusznik pokonany.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
Co tu się dzieje? Nie dobijemy go chyba.
Bum.
Ale wiem, że przynajmniej ubijemy.
Tak wielu złoczyńców.
sto pięćdziesiąt punktów za jedną wieżę. <clears throat> Dobra, ja może się tepnę, kupię sobie tanki. Warto się tepać. Jak nikogo nie ma, to możemy się tepnąć. Kupię sobie to i to, to zaznaczone jest.
Dobrą pogoń.
Ana, Ana jest już obita. Ana obita. Gramy sobie na A T K, czy na, na, na duo. Mm.
Bądź czujny jak pies.
Pierwsze życie. Dobra.
Pora na pojedynek.
I atakujemy.
Atakowany.
Chyba bijem, bijem, bijem.
Pokonany.
Bijem, bijem, bijem. Jeszcze możemy sobie pójść punkty, tak?
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Seryjny zabójca.
Bo coś mi się wydaje, że to będzie...
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
To będzie pułapka.
Bum.
Bum, bum, bum.
Uwielbiam dobrą pogoń.
Dobra, on stawia orda, nie stawia orda.
Tak wielu złoczyńców.
Dobra, dajemy radę. Teraz trzeba uciekać, uciekać, uciekać.
Ja?
Zabito cię.
O, zabito mnie. Zabito mnie, no fajnie, a sześć, sześć gonów w drużynie przeciwnej na dwóch zabójstw. A i da radę, da radę.
Górna wieża.
Daję do... No tak, trzeba to bierze odbić.
Sojusznik pokonany.
Czy już nie pokonany? Który to? A, a, Jinx! Dobra, lecimy z koksem. Lecimy, lecimy. Oni chyba się tepnęli, nie? <clears throat> Daję radę, ra, daję radę, daję radę.
Dobra, dajmy radę.
Się zabić wroga.
Dobity! Pierwszy zgon na moim na moim tym koncie.
Podwójny. Bum.
Dobity, ale dajemy radę, dajemy radę.
Spustoszenie. Sojusznik pokonany. Koniec.
Co, nie unika tego ataku? No bo nie trafiliśmy ją. <coughs> A jaki haczka mi się bierze. No bo tepiemy się do bazy. Nie ma, nie ma tu innej opcji. Albo nie. Idziemy po życie.
Tak wielu złoczyńców.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, pokonany.
Uwielbiam dobrą pogodę.
Dobra, dobra, dobiję ją. Nie, nie dobiliśmy.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
Ubiję wieżę i tyle. Uciekaj z tej wieży. Jeśli się wieża bije.
Pies podwójny.
Dobra, użyjemy sobie tego leczenia.
Oto długa spluwa.
Dobijemy tą wieżę i tepamy się do bazy, co? Albo jeszcze nie.
Pierwsza wieża zniszczona.
Uuu, pierwsza wieża zniszczona?
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Spustoszenie.
O panie, dajmy radę. Już strasznie mam lagi.
Pora na pojedynek?
O, masz T T. Dobra.
Sojusznik
Tepamy się do bazy. Jinx znowu pokonana. Jinx znowu pokonana. Dobra, bierzemy, kupimy temki. Poczekamy się, wyleczymy.
Ja?
Ale że...
Spudłować? Nigdy w życiu.
A, ale że pierwsza wieża jest zniszczyłam ja, to jest, jest dziwne.
zniszczona.
Wroga wieża. Widzę, że tu będzie biotyka. Dobra, idziemy.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
No i... Bijemy tym y, podstawowym atakiem.
Zbadajmy to.
Daję radę. Ubiłem go, ubiłem go.
Udało ci się zabić.
Dobra, ubiłem.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, nie ubijemy jednego.
Sprawiedliwości.
Przeciwnik pokonany.
O panie. Ale to Jinx strasznie wychyla się do przodu. To masz T A T?
Bądź czujny. Podwójny.
Dobra, nie daliśmy radę ubić go.
Chciałby mieć w dłoni.
Sojusznik
Teemo, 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 Teemo. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Zginąłem, zginąłem, many zginąłem. Leć. O, o, przeżyłem? Przeżyłem! To jest dziwne. Dobra, ja dużo tych ludzi, wstawam cię do bazy. Kupię, kupujemy itemki i ten. Idziemy w akon przodu. Jeszcze poczekamy z tymi tykami?
pokonany.
Nie.
Zbadajmy to.
Idziemy, idziemy.
Pokonany.
Idziemy w środek. Na środ- środku się dzieje bijatyka. Teraz wszyscy głównie idą na środek.
Będę na celowniku.
Atakować smoka.
Atakować. O, to, to, to atakujemy. Co? Teemo nie weszł pod, pod bazę?
To nie chciałby mieć.
Ale bije.
Nigdy się nie.
Nie do powstrzymania.
Jak to możliwe? O! Ten Master E T właśnie mi.
Smoka.
Ten Master E T. Mi tutaj, tutaj się boję tego Mastera E T, bo on ma szybkie ataki.
Pora na pojedynek?
Zapała się w pułapkę. Dobra, jest.
Mam odpowiednie narzędzia.
Dolna wieża jest atakowana.
Dobra. Jakoś daję radę. A tam pilnuje ten Anna. Anna pilnuje.
Tak wielu złoczyńców, a tak mało czasu.
Chodź, chodź do mojej pułapki.
Jak pies podwójny.
Dobra.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Ale to jest chyba bardziej tankę ten.
Pokonany.
Jeszcze dwóch zostało, tak? Do płynienia? Trzech.
Mam odpowiednie narzędzia.
Trzech zostało, ale mam mało many.
Sojusznik pokonany.
Mam, mam mało many. Właśnie to jest skopu. A bo uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, ty panie użyłem. Dobrze, że mnie chronisz.
Na celowniku.
Dobrze, że mnie chronisz, fajnie. Ten zaraz zginie. Się wychylił niepotrzebnie. Się wychylił niepotrzebnie.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Ale wygrywamy, osiemnaście na osiem. Wygrywamy, wygrywamy. Teemo, Teemo najgorszy.
Dobra, jest. Damy... Nie, nie trafiliśmy. Ale no kurczę. Bijemy tą wieżę. Wszyscy bijemy tą wieżę. Szybko bijemy tą wieżę i tyle.
Wroga wieża zniszczona.
No i kolejna.
Sojusznik pokonany.
No i git. Z grupą damy radę, tak. Wszyscy, wszyscy grupą damy radę. Dobra. To jest taki fajne. O, to, to chciał użyć umiejętności. To jest strzela.
Złoczyńców.
Timo, chyba deliśmy grzybki. Dobra, te, te pułapki może już trafimy sobie więcej. O, pan nie, nie jest. O, cztery na trzy?
Wroga wieża.
Dobra, uciekaj tu. Ja zginę, ja zginę.
Zabójca.
Dobra, tepnijmy się do bazy. Mam nadzieję, że nie ubije mnie, nie ubije, nie ubije, nie ubije, nie ubije. Dobra, jest. U, udało się uniknąć tych, tych ataków. Kupiliśmy sobie itemki i jedziemy z kasą do przodu.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
dwadzieścia na dziewięć zgonów. dwadzieścia wygramy zgonów, zgonami wygrywamy.
Pokonany.
Pewnie ten masz ty i zabił. A ten Jinx cały czas ginie.
Mam go na celowniku.
Ta Jinx cały czas ginie. Właśnie nie fajnie. Właśnie to nie fajne, że Jinx cały czas ginie.
Bum, trup.
Trzech, dobra, damy radę. Trzech na, na jednego damy radę. Czterech.
Chcesz zobaczyć sztuczkę? Tak wielu złoczyńców.
Dobra. Na wszelki wypadek ustawiłem sobie Na wszelki wypadek ustawiłem sobie pułapki. Jakby, jakbyśmy musieli uciekać. Dobra, ja o kurczę, ale bijaktyka.
Sojusznik pokonany.
Za dużo ich jest. Za, za dużo.
Tak bardzo szybko.
No tak, właśnie koksi. Jeszcze mógł, mógł, mógł ją dobić. Jeszcze mógł ją dobić. Dobra, tutaj się co się dzieje? Pewnie idą na tego, no.
Wieża jest atakowana.
No tak. Idą i, i Jinx, Jinx koksiarzy. Jinx ma dwunasty poziom?
Przeciw.
Nie potrzeba używać tej sobie umiejętności.
Uwielbiam dobrą pogoń.
Ty mam poziom dwunasty. No to tak jak Jinx. On dalej ma trzynasty.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Oni które mają?
Mam odpowiednie narzędzia.
Dobra, bijemy, bijemy.
Wroga wieża zniszczona.
Jeszcze ona. Mm. Nie, zaraz wygramy. Dobra, lepsza umiejętność, trzynasty poziom.
Chcesz zobaczyć?
Oczywiście trzeba unikać tych grzybków,
Kto nie chciałby mieć w dłoni?
bo wcześniej było ustawione. Cofamy się? Idziemy z koksem do przodu. Panie są grzybków, właśnie, właśnie tych grzybków trzeba unikać.
Pora na pojedynek?
Uciekać, uciekać, uciekać! Pułapkę. Dobra, ja jest trafiona. Dobra. Okej.
Mam odpowiednie narzędzia.
A czemu ci to pokazało? Ja jeszcze nie gadam postacią. Dobra, uciekać, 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 nie.
Seryjnym zabójcą.
Nawet te panie mi nie pomogło. Nawet te panie mi nie pomogło, ale wygrywamy w killach i wieżach. O, masz trzynasty, lepiej uciekaj, bo masz trzynasty. Lepiej uciekaj. Dobra. Dariusz, Jinx. O panie, jaki ma atak.
Nie spocznę.
Za osiemnaście sekund się odradzam.
Wieża stracona!
Nie, a to już chyba środkowa.
Wrogowa wieża jest atakowana.
O panie, dobra.
Pokonany. Koniec serii.
Ja?
Anna ma już szesnasty poziom.
W życiu.
No to koksiarza, Anna. Dobra, miałem iść na, do góry. Pójdziemy sobie jeszcze i dobijemy. Pójdziemy sobie tam, widzę, że Master Yi leje.
Mam odpowiednie narzędzia.
Z trzynastym poziomem.
Na celowniku.
Dobra, jest.
Bum.
A, bo to za piątym atakiem d, d, ma, ma
Zobaczysz sztuczkę?
Sojusznik pokonany.
ten zboostowany atak.
Pora na pojedynek?
Nie znowu pokonana. Tego się mogłem spodziewać. Dobra, jest. Opa. O, git. Ale ty dalej uciekaj, bo zaraz zginiesz.
Tak wielu złoczyńców.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Spudłować? Nigdy w życiu.
Ale mam lagi.
Sojusznik pokonany.
O nie. Dobra. Master Team tu jest właśnie.
Pora na...
Ale zginę. Grzybka w depo. O nie. Ale zginę. Muszę się potem do bazy. Oj tak. Oj tak. A może pójdziemy razem wszyscy? Dobra. Weźmiemy sobie temki.
Tak wielu złoczyńców. Nigdy.
Dobra, ja chyba jest słaby.
Zbadajmy to.
Trafiłem, nie trafiłem. Dobra, jest. Trzech będzie? Dwóch? Dwóch chyba tam jest. Ja tak sądzę, chyba dwóch. A dwóch jest do góry, tak?
Chciałbym mieć w dłoni spluwę.
Sojusznik pokonany.
Uwielbiam dobrą pogoń.
Pułapki sobie ustawimy.
Ja
Tepnijmy się do bazy. Widzę, że góra jest atakowana. Środek góra. I tam myśmy troszeczkę do tankera idziemy.
mam odpowiednie narzędzia.
<clears throat> Idziemy na środek. To będzie trudny pojedynek. Bo jeszcze możemy przegrać, jeszcze możemy przejebać. Grzybki. Tak nie fajne, że te grzybki są.
Spluwa sprawiedliwości.
Ten się już tepa.
Uwielbiam dobrą pogoń.
Dobra, Teemo unika tych strzałów. Dosyć dobrze im idzie. Dobra, o panie, Teemo trafił. Teemo się tam. Yy, pułapkę trafił.
Pora na pojedynek? Zbadajmy.
Co tu się robi? Co tu jest za atak? Troszkę lagi mam. Że, ale myślę, że pójdzie mi dobrze.
Tak wielu złoczyńców. Ja
O panie, dam radę.
Co tu się dzieje? Aha.
Udało się.
Zabić wroga. Dobra, nie, nie uciekam za nim.
Dłoń spluwa. Bądź czujny jak pies podwójny.
Idziemy sobie z koksem do przodu. Ta, ta! Ten mechanizm mnie irytuje. I Timo! Timo stawia pułapki.
Długa spluwa sprawiedliwości.
O panie, dobra, pułapki stawiona. Uciekaj, bo ja nie powinienem bić się na porządku. To jest postać daleko bijąca. No bo uciekaj, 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 uciekaj. Jakieś bomby rzuca mi.
Wroga wieża zniszczona.
Nie trafiłem.
Bądź czujny jak pies podwójny. Mam go na
Dobra, jeszcze może... Nie, już wygramy chyba. Bo widzę, że aż idzie do przodu. Żyjcie, żeby odrodzimy.
Sojusznik pokonany.
Jinx. Jinx pokonana. Jinx pokonana.
Tak wielu złoczyńców.
To Master Master trzeba pokonać.
Mam odpowiednie narzędzia.
No bo nie będziemy, nie będziemy gonić. Dobra, tepamy się do bazy może. Pójdziemy sobie tak z daleka, bo czuję, że mnie mogą zaatakować. Kupimy sobie temki. Jak widzę, cztery razy zabójstwa miałem, trzy razy zginąłem i pięć razy pomocy miałem. To super.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Super. Yy, widzę, że już oni są osłabieni są całkowicie. O panie. Mamy już piętnasty poziom.
Drużyna przeciwna zabiła smoka.
O, wygraliśmy! Dobra. Tutaj jakoś wygraliśmy. Chyba się poddali. Także mogę się teraz z wami pożegnać. Żegnam was. Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.